Siema, witam was w kolejnym odcinku Minecrafta. Przepraszam, że ten etap, bo nie udało się zachować jednej paczki zasobów, no ale raytracing działa, to chyba mogę to olać. No to witam was w kolejnym odcinku Minecrafta, to już chyba jest ósmy, ale szybko zleciało. I ja jestem Dominik Rudnik, witam was na kanale QIKPlay. To jest Minecraft, a cała ta sytuacja strasznie mnie stresuje. I jak ostatnio skończyliśmy ostatnio dzisiaj, ja sobie zrobiłem trzy minuty przerwy. Przy okazji mi się Audacity skraszowało, już się bałem, że nagranie się nie, nie nagra, ale na szczęście się nagrało. Więc tyle dobrze. Wkraczamy do kopalni. I powiem wam, że czuć moc. Kiedy ja dodałem pochodnie? To ja sobie pozbieram przy powrocie, jak będę miał powrót, więc... <gasps> Slime! Dobra, na razie może zejdę tutaj, żeby to sobie jakoś chociaż trochę dawkować. Złoto. Czy ja sobie nie zrobiłem silverowego kilofa? No, to będę musiał tutaj wrócić. Przepraszam, że nic nie mówię, ale chyba czujecie. Jest! Ale to też jest zupełnie inaczej niż w Minecrafcie, bo tego węgla nie widać. Ej, nie, jaram się, to jest zarąbiście. Zaczęło się. Skasałem tamtą pochodnię, bo... Dobra, trochę węgla też potrzeba. Na pochodnie. Chyba sobie za mało patyków wziąłem. Dobra, wracamy. No boję się, no realnie się boję.
To będzie chyba dość spora jaskinia i trochę sobie tutaj czasu spędzimy. Ale to fajnie. Mm. Szkielet, ja się szkielet akurat boję. Szkieletem na razie nie chcę walczyć. Dobra. Chyba stamtąd przyszłem. Tak, bo tu jest złoto i ja przyszłem stąd. Muszę sobie zrobić tabliczki, żeby to oznaczać. Ale nie... Nie mówcie mi, że to niepięknie wygląda. Ja idę tam. Ja chcę tam iść. Żelazo. Chyba. Uff. Prawie zawał. Trzeba być czujnym masakrycznie w tej grze. Ten odcinek będzie chyba cichy. To znaczy przygotowałem sobie dzisiaj też, dzisiaj, no bo to nagrywam ciągiem z wczoraj, bo dzisiaj dalej jest poniedziałek. Poniedziałek, Jezu, a ja w... jest poniedziałek, a ja w dzisiejszym odcinku, czyli wczorajszym dla was powiedziałem, że jest środa. Dobra, mam nadzieję, że mi jakoś wybaczycie. Pewnie tak na to nikt nie zwrócił uwagi. Slime. Boję się. Nie no, nie wiem, chyba imersja było takie słowo. To czuć okropnie. Tam na razie chyba nie chcę iść. Co jest tutaj? Żelazo. No i bardzo dobrze, że to poszło. No, a tu na kartce mam przygotowane, że w Minecrafcie ogólnie jakoś poroz... Tak, no nie wiem, jakoś chciałem poimprowizować, jak to Minecraft jest zarąbistą grą. No bo co jak co, można rzeczy wiele mówić o Minecrafcie, ale zarzucić mu, że złą grą jest, to naprawdę się nie da. Bo Notch, Not T C H, tak to się chyba wymawia.
No bo po to to pomysł na grę miał genialny w swojej prostocie i tak dalej. No można, można mówić, nie, nie chcę tak mówić, może trochę jak na polskim, czy no sprawdzę. No ale okej, troszkę zgapił od innych gier, między innymi od Dwarf Fortress, które jak dobrze pójdzie, może kiedyś będzie na tym kanale. Nie no, Dwarf Fortress to musi być. I jeszcze była jedna taka gra właśnie, kopalnia taka typowo podobna już do Minecrafta. No ale to jednak, no nie, mo nie możemy, <laughs> no ja, ja, ja mu co na pewno nie zarzucę, że on to zrobił i on był w tym pierwszy i zrobił naprawdę fajną grę, która wykształciła naprawdę fajną społeczność. Dobra, poruszyłem może temat społeczności, do którego można się nie zgadzać, ale jaka ona by nie była, ona jest. Ona jest, ona tworzy i cały czas coś się dzieje. A naprawdę nie wszystko... Jezus. Jeszcze tarczę muszę zrobić, bo to się jakoś da tarczę zrobić, to wiem. Popatrzyłem na zegarek, wiem, że miałem tego nie robić, ale minęło siedem minut. I chyba chcę wracać, bo ile ja mam tego żelaza? Mam piętnaście żelaza. Ja chcę wracać. A, to jest trudne, ja nigdy nie grałem w Minecrafta na trudnym. Ja chcę wracać. Yy, społeczność, mówiliśmy o społeczności. No ona jest. Idę tam. Wiem, że ja szkielety cię słyszę. Aaaa! Nie! Żyjemy? Żyjemy. Head. Nie, ja dzisiaj nic nie powiem produktywnego, bo wreszcie się... Żelazo. Wreszcie się coś dzieje. <laughs> Żelazo. No żelazo, no ja się cieszę żelazem. Niedługo będę pewnie nim żygał, no ale żelazo to żelazo, to jest bardzo cenna rzecz. No to dzisiaj za bardzo dużo nie powiem. Ale nie, zarąbiście, że się coś rozkręciło. Po ilu odcinkach? Ósmy to jest tak, to jest ósmy. Po ósmym, ośmiu odcinkach coś się dzieje. Ja pozdrawiam tutaj wszystkich wytrwałych, którym chciało się... Oczywiście nowych widzów też, którzy teraz trafili. Nie wiem, czy mówiłem w tym odcinku, czy nie mówiłem. Jak chcecie, ja bym o czymś pogadał po ten. Poruszyć temat, wiem, że go średnio poruszę i... Jak ja mam wrócić?
Pewnie go średnio poruszę i tak dalej, no ale zawsze. Zawsze to coś, a taki dialog między nami z odcinka na odcinek w komentarzach byłby na pewno ciekawy. Chyba tędy przyszłem. Nie, ja tu byłem przed... Czy ja się zgubiłem? Dobra, to jest ślepy zaułek. Więc ja go mogę zamurować, bo tam na pewno nic kompletnie nie ma. O. I przepadnij. Strzelają znowu. Tutaj już byłem. Dobra, tędy przyszłem. <gasps> Żelazo, ale ono ładnie połyskuje. Uciekamy. Myślę, że widziałem żelazo tam na górze, ale chyba nie. Chyba miałem zwidy. O. Aaaa! Tu trzeba zrobić drzwi, nie mam drzwi. Ale chyba nie przyjdzie tu. Dobra, naparzanka. Ej, nawet nie był taki trudny. Ale ja sobie zjem pewsztyk. Tak, to jest moment, kiedy trzeba zjeść pewsztyk. Ej, nie, ta gra mnie zaczyna stresować. Ja nie wiem, czy ja chcę w nią grać. Nie wiem, czy ona jest na moje nerwy. O, dzień jest? Dzień jest. No ale dwadzieścia sześć lat, ładnie to wygląda. Jeden szlam. Łuczek. Nie no, fajne fanty. Fajne fanty. To nie można... Nie ten. Ale ta gra jest stresująca. I wiecie co? I tym miłym akcentem chyba się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. O ile będzie. I o ile nie będzie ostatnim, bo jednocześnie chcę do tych kopalni, jednocześnie bardzo tam nie chcę. No to siema.